Cześć! Pytacie, dlaczego Rzgowska jest zawężona? Otóż na początek rozwieję pewną teorię spiskową. Nie, nie ma to nic wspólnego z inwestycją miasta. Miasto wymianę dywanika na Rzgowskiej zakończyło dawno przed Wszystkimi Świętymi. Jest to ciągnięty przewód do sygnalizacji przydachowej. Całe skrzyżowanie na Dachowej zostało wykonane przez prywatnego inwestora na jego koszt. Jest to związane z dojazdem do centrum handlowego, które wznosi. Niestety, z niewiadomych powodów, akurat na tym fragmencie ten przewód tak naprawdę no już jest rozdłubany od dłuższego czasu. Jest to sprawa kuriozalna, bowiem tak naprawdę mamy korki, mamy opóźnienia MPK tym spowodowane. Była to robota na tydzień. Niestety no, nie możemy na prywatnej firmie jako miasto za bardzo robić nacisków, no bo mają prawo teoretycznie do czerwca, kiedy cała Dachowa ma być odebrana. Niemniej jednak z mojej inicjatywy Zarząd Dróg i Transportu spotka się już na dniach z wykonawcą i jeszcze raz go poprosi o to, żeby jak najszybciej zdjąć te barierki ze Rzgowskiej, żeby miała pełną przepustowość. Jeśli chodzi o Dachową, zauważyłem jeszcze jedną kwestię. Dotąd mieliście tutaj sygnalizację i wychodziliście bezpośrednio z tramwaju, przechodziliście, mieliście 50 metrów do przystanku autobusowego. No, nie da się zauważyć, że teraz w związku z przeniesieniem sygnalizacji do ulicy Dachowej ta odległość się wydłużyła z 50 tak naprawdę do 300-400 metrów. Jest to ogromna różnica i dlatego poprosiłem Zarząd Dróg i Transportu o przeanalizowanie, czy tego przystanku autobusowego nie można by było przenieść chociaż trochę bliżej, chociaż w te okolice. Oczywiście nie kosztem miejsc parkingowych, bo tutaj działają różne firmy i także trzeba dbać pod tym względem o to, żeby można było do nich dotrzeć. Dotarły do mnie także słuchy o tym, że narzekacie na ten przystanek na Wesołej, że jest wiecznie zaśmiecony, że jest brudny, że jest w fatalnym stanie. Odnotowałem, zgłosiłem, także będę działał w tej kwestii, żebyście jednak poruszali się w lepszych warunkach z niego. Pozdrawiam.